Okej, wracamy na chatę.
<laughs> Oj, będzie miał.
Co? Co?
Będzie w szpitalu.
Ej, ty! Co ty tu robisz? Kim ty jesteś?
Nie ruszaj się!
Ej, ej, spokojnie. Kim ty jesteś? Tylko się pytam.
A co cię to obchodzi?
No wiesz, bo widziałem ciebie ostatnio przed parkiem. Tylko weź schowaj lepiej ten miecz.
Nie.
O, fajny film. Kurczę, tak trochę zimno, nie wiem. Dobra, ogrzejemy tutaj trochę. Dobra, tu mamy patyka, no to włożymy. No dobra, to się wracamy do oglądania. Też program, o, zaczyna się. Mm.
Nie.
Właśnie!
Ej, co ty robisz?
Czekaj, <laughs> już. Zaraz cię, już cię mam. Chodź tutaj.
O, o moja głowa.
Chodź tu.
A, a, a.
O, masz. Okej, dobra, zabieramy miecz. Musimy go dociągnąć tam. Okej, okay, przyczepimy go zaraz na coś. Halo? Policja? Mam przestępcę. Tak, tak, przyjeżdżajcie.
Moja głowa.
On nie budzi się, szybko przyjeżdżajcie!
A.
Masz!
O.
O, szybę wybiłem, kurczę, co ty? Kim ty jesteś? Ściągaj tą maskę!
Nie.
Czemu?
O.
Bo jeszcze zostanie z patyka.
Dobra, dobra, ściągnę, ściągnę.
Kuba?
No, a co? Co myślałeś?
Ki...
Że jestem... Że jestem jego bratem?
Co, co, co ty tu... Jak w ogóle?
Chyba widzę, że jeszcze nic nie rozumiesz.
To ty mi dosypałeś to wszystko do... Już wszystko jasne.
Tak, udawałem, chciałem cię udobruchać, a ty co?
To ty. Nie, nie, to jest niemożliwe.
Tak naprawdę Marcin to nie jest mój brat. Znam tego przestępstwa, który porwał twojego brata. Ale nic nie powiem.
On już tak nie żyje, zabiłem go.
Ale to nie był on. To był tak naprawdę niewinny cywil, którego wysłał. Nic nie rozumiesz.
Wszystko.
Nic nie powiem policji. Nic. Nic nie wygadam, gdzie on jest. Prawdopodobnie popełni samobójstwo.
Nie, nie uciekł. Zostaw. Mówię ci, to nie może być wszystko prawda.
Nie wiesz, o co chodzi.
Co? Co się stało? Co? Gonię go przecież.
Nara, frajerze.
Za nim. Gdzie on... Gdzie on pobiegł? No. Szlak by to. Nie ma go. Patrz.
No wiem, jak jedziemy na policję, mamy na szczęście jego miecz. <clears throat> Więc trzeba iść na policję, złożyć zeznania. Może odciski palców. Szybko, szybko. Ale jak on to powiedział, że przestępca, który porwał Marcina... Naprawdę? Nie, nie, za dużo, za dużo spraw teraz po prostu jest w tym mieście. No nic. Idziemy na policję. Gdzie ona była? Tak, jeszcze byłem z, właśnie z tym złodziejem. No. A tam jest. Okej. Dobra. Yy, chciałem złożyć zeznania. Yy, ta osoba, która mi u, udała mi właśnie tych rzeczy, to jest nikt inny jak Kuba, nazwiska nie, nie pamiętam. Ale mam jego miecz i zło-, składam zeznanie i mam nadzieję, że państwo go złapią. Dobra. Zeznania złożyłem. Co ty tu jeszcze? Co? Co?
Myślałem, że to wszystko pójdzie płazem. Przykro mi.
Gdzie jestem? Znowu w szpitalu? O Jezus. Łóżko. Co tu? Telewizor dodali. To ja. Ciekawe. A, pamiętam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A, zapomniałem, teraz taka moda w naszych krajach.
No, dzień dobry, proszę pana.
Pan też to maskę ma, tak.
Już po, po, z powrotem. E, e, niestety pana postrzelili.
Tak, widzimy się. No, wiem właśnie.
No i policja zadzwoniła i chciałbym panu dać pilota do telewizora, bo w końcu nas było stać na telewizor.
Dziękuję.
I no, miłego oglądania. Niestety na wypis to zapewne pan poczeka ponad miesiąc, bo był pan postrzelony prawie, prawie w klatkę piersiową. E, ale został pan postrzelony, no, w rękę, ale będzie pan sprawny.
Mm. Po, po pięciu miesiącach czy jest szansa, żebym wyszedł szybciej?
No i niech pan... Nie, po jednym prawdopodobnie.
Miesiącu? No.
Niech pan się kuruje. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, zobaczymy, co leci w telewizji. Dzień dobry, dzisiaj w wiadomościach Nasze Miasto T V przedstawiamy wypadek, w którym po, po prawdopodobieństwu, o dzień dobry panu, po prawdopodobieństwu napadu na sklep został ranny człowiek o nazwie, o nazwie Sz-, Karol Szczęsny. Tak, sprawcą był niejaki Kuba, nazwiska nie znamy. I tak, zrobił, wyniszczył całą szybę w wieżowcu i okradł, ukradł jeden łuk z naszego sklepu. I więc tak. Yy, sprawca jest poszukiwany, do, do dzisiaj go nie znaleziono i mamy nadzieję, że zostanie odnaleziony jak najszybciej. Dziękujemy za uwagę. Telewizja Nasze Miasto T V. Dobrze, tutaj proszę, mam wypis od lekarza. Do widzenia. W ogóle pójdziemy zobaczyć, co tam było z tymi... Z tym, z tą kradzieżą. Kto tam wygląda? Nie wiem. Tutaj nikogo nie ma. Budowa. Hmm. Kurczę, nie wiem. Nie, nie będę tam wchodził. Dobra, idę do domu. Dobra. Nie będziemy chodzili przecież po nocach. Jeszcze na szybę muszę. Dobra. O, ach, dobra. Idziemy do pracy. Może coś dzisiaj ciekawego. Pierwszy dzień po wyjścia od lekarza. Przy okazji blisko. Co ty?
O, siema stary, w końcu wróciłeś do pracy.
To ty nowy jesteś?
Nie, już wcześniej z tobą pracowałem. Masz jakieś zaniki pamięci?
Nie, naprawdę, ja pracowałem z Marcinem.
No. No ale że Marcina nie ma.
Ej, może nowy jesteś, no. A ty pracowałeś w tym sklepie z bronią.
Nie, ja nigdy nie pracowałem w żadnej sklepie bronią. Musisz mieć jakieś zaniki pamięci, stary. W sumie się nie dziwię, strzał.
Nie, ale...
A jak tam w ogóle?
To jak kiepsko weź.
Oglądałeś wiadomości po tym tym?
No tak, no tak. W szpitalu tak.
Masakra, po prostu. Jak, jak, jak w, w ogóle są tacy ludzie?
No.
Może zaraz będzie jakiś pierwszy klient, bo miasto opustoszało po tym zdarzeniu.
Znaczy nie no, każdy się boi w ogóle wyjść z domu, nie?
No, ale muszą wyjść do pracy, zarabiać.
No tak.
No trzeba wyjść, nie? Ale no wiadomo też.
No nie, no zaraz, no zaraz idę do domu, bo ja już tutaj siedzę od szóstej. Mm.
No tak. Dobra, jak chcesz, to możesz iść, ja tutaj popracuję trochę.
Nie, dobra, ja też chcę trochę pozarabiać.
Więc dobra. I tak niedługo przecież będziemy kończyć.
No.
Dzisiaj krótko, bo to
Poczekam na ciebie.
niedługo weekend. No to zaraz kończymy.
Jutro niedziela, jutro wolne przecież.
No tak. Ale wolne od pracy. Co to jest? O, nic nie uciekło nam.
No.
Dobra, ja już kończę, idziemy.
No ja też właśnie. Co, co, idziemy na kawę jakąś?
Nie wiem, możemy do mnie wpaść.
Dobra.
O, do mnie.
To chodźmy.
No idę, idę. No. No. Tutaj chodź, wbijaj. Tutaj sorry, bo tu mam jeszcze okno wbite po ostatnim, ale w wypadku dobra. Kawa czy do jedzenia?
Eee, kawę.
Kawa. Już ci daję. Masz.
Może coś w telewizji leci.
Trzymaj. Bierz. No i zaraz zobaczymy, co tutaj mają. Nie no, że są <clears throat> jakieś programy, więc no. Tutaj zobaczymy, co tu.
Może chodźmy się przewietrzyć.
Przewietrzyć się. Ale balkon.
No tak popatrzeć na widoki. Zresztą fajne widoki tutaj mam, ja takich nie mam.
No.
Tutaj.
<laughs> To, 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 to jest najlepsze.
No. O, jestem aż bank bliziutko. Ja muszę iść przez połowę miasta. O.
No. Tak bywa.
No cóż. Ja zaraz będę musiał lecieć.
No dobra, znowu zostanę sam na chacie. Dzień nudy.
No. Dobra. Dzięki za kawę. Ja ci tutaj wsadzę miskę tutaj do zmywalki. O. No.
No to to wezmę.
No dobra. No to nara, stary.
Nara.
No pa.
Znowu nowy w pracy, no. Masakra. Okej, serdecznie dziękuję za oglądanie. Wiem, było parę, było parę błędów. Tak, wiemy, wiemy, ale już po prostu mało pomysłów i no, mi się wasza seria podoba. Z, ze mną był
Folowowski Games.
znowu, tak, drugi odcineczek.
Mam nadzieję, że nie zobaczycie kilka błędów.
No, bo były, my tak dostrzeliliśmy, ale tak, yy, słuchajcie, yy, wie, wie, subskrybujcie, no, komentujcie i ogólnie wiesz właśnie kto był, co, kim nasz czas, nasz tajemniczy przyjaciel, więc
Łapkujcie, subskrybujcie. I zapraszam na Steama. <laughs> Zapraszajcie na Steama.
<laughs> nie no. Nie no, tam, no możecie go zaprosić followować, więc wpiszcie po prostu i go sobie zaprosicie.
Folowowski.
Tutaj nasz, może czasami będzie z nami drugi odcinek, a więc no, co więcej mówić, nie będę owijał bawełnę, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i trzymajcie się, cześć.
Pa.